Cześć, witajcie, z tej strony Bartek i witam was w pierwszym odcinku z pełnoprawnego już survivalu ze mną. I tak, będę tutaj sam i to są pierwsze itemy, które zdobyłem ze skrzynki, która mi się zrespiła. Nakopałem trochę cobblestone'a, bo to, jak każdy wie, to jest nudne po prostu na początku. I tak, jestem teraz na nowym komputerze i nie jest on lepszy niż tamten. Myślałem, że będzie lepszy, ale nagrywać Minecrafta, Lola da się. Także na pewno z Lola będzie. Dlatego była też dłuższa przerwa, bo musiałem pozałatwiać wszystko, te karty graficzne, bo ta pierwsza była, no powiedzmy sobie szczerze, do dupy. I zrespiliśmy się na śnieżnym biomie, ale jak tu chodziłem, żeby zrenderować sobie trochę świat, to jest tu bardzo dużo zwierząt, także taki jest plus. Crafting trzeba zrobić i zrobię sobie mieczyk i pozabijam trochę te krowy. I zrobię również cięcie na noc, bo chyba nie chcielibyście obserwować, jak ginę od stworów, od mobów. Także tu. Czekajcie, jeszcze sobie sprawdzę. No, tak. Także ja się wkopuję pod ziemię, wykopię sobie małą dziurę i widzimy się rano. Wiecie co, postanowiłem, że nie będę marnował czasu i po prostu ustawiłem sobie dzień na 0, bo i tak to jest start, ja tu wcześniej grałem i temu była tak szybko noc. No i nakopałem tego tu dirta teraz. W ogóle to było cięcie dwusekundowe, <laughs> nie wiem w ogóle po co zrobiłem, ale dobra, zabijemy te krowy dla mięsa od razu. Jest ich tu strasznie dużo, także nie będę potrzebował jak na razie jakiejś większej farmy. To, co teraz będę miał, w zupełności mi wystarczy. I co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku nie będę nic praktycznie robił. Pozabijam te krowy, może zbuduję jakiś domek, pozbieram drewna. Ale to jest takie wprowadzenie, że będzie nowa seria, że ja żyję dalej, kurde, nie umarłem. I będzie to nagrywanie. Odcinki to ja sobie muszę zrobić plan, także teraz wam nie powiem, jak będzie, co i jak. Także no, jeszcze tą krowę zabijemy i wystarczy mi to w zupełności. Gdyby się ktoś pytał, Texture pack to jest Simple Craft, jest bardzo fajny, 32 na 32, ale gra chodzi, wygląda świetnie. No, także ten tekstur mi się najbardziej podoba ze wszystkich, na jakich grałem, no z tych mniejszych, bo jest tylko 32 na 32. Ale jest bardzo fajny, no. Także ja sobie jeszcze teraz pościnam trochę drzew, dla tego drewna.
I zrobię, znaczy no, mam plan zrobić chatkę taką, nie wiem jak to powiedzieć, ale plan jest po prostu świetny, podoba mi się bardzo. Fonotyczny mi go przysłał, także za to ci dziękuję bardzo serdecznie. I ona jest tak, tak wyborna, że ja ją muszę budować. Nie ma jakichś większych potrzeb budowania, jakichś, nie wiem jak to nazwać, nie potrzeba mieć talentu, o, talentu, tylko po prostu jest to tak prosty domek, że nawet pierwszak z pierwszej klasy podstawówki by to zrobił. No, także nie wiem, czy dom robić tu. Chyba tu zrobię, bo będę miał blisko, zwierzęta się tu respią. No, tutaj chyba. To zrównam. Także ja sobie nie wiem, czy robić cięcie, czy nie. Ciężki wybór, bo nie chcę też, żebyście uważali mnie za cheatera. Tu sobie wybudujemy domek. No to dobra, zrównam to z wami, żeby odcinek jakoś miał ten czas. I bodajże możliwe, już nakopiemy jeszcze drewna trochę. I będę kończył ten odcinek, bo to było tylko wprowadzenie. Najprawdopodobniej nagram jeden po drugim i już postaram się wam wrzucić na następny dzień jeszcze jeden. Jako już teraz mam trochę wolnego czasu, bo wiecie, szkoła, obowiązki, wszystko. Jest to ciężkie do ogarnięcia wszystko. Również dlatego nie było Minecrafta ani Lola. Chociaż LOL był jeden funny moment taki, jeden, co grałem z bratem po prostu. Znalazłem chwilę, dosłownie chwilę, żeby zagrać jedną rozgrywkę i kompletnie, kompletnie nie miałem czasu. Musiałem wszystko ogarniać. Cyk, musimy tu zamurować. Grałem również tam z bratem w Minecrafta, nie wiem, jak budowaliśmy sobie to, był również fonotyczny z nami. Ale to było takie chwilowe, parę minut robiliśmy to, a nie jakieś dłuższe godziny. Nie wiem, czy no może jak skończymy, to wam pokażę, co żeśmy tam wybudowali, ale to tak budujemy sobie wieczorkiem, a jakoś wieczorem to ja też nagrywać nie dam rady. A nie chcę też, żeby to było na siłę, tak jak niektórzy youtuberzy robią. Na siłę to i to później tak brzydko wychodzi, tak sztucznie, to tak w ogóle się tego oglądać nie da. Ostatnio tak oglądałem taki jeden odcinek. W ogóle się tego oglądać nie dało. Dobra, wyrównamy dotąd. Jeszcze jedną łopatę będę potrzebował. O czym by tu jeszcze powiedzieć? Przeprosiłem was, że mnie nie było na YouTube.
Serie będą, tak, będą serie. Chciałem zrobić coś takiego a la League of Challenge, ale... Czyli wy byście pisali mi po prostu co, jak na przykład tak jak Mr. Flipiński ma, że piszecie mi coś, co jest na przykład w LoLu, w League of Legends w grze. Jest na przykład was nie wiecie z ciekawości, ciekawość was zżera, że czy coś takiego istnieje, czy nie. Na przykład czy Zac jest większy od Barona z sześcioma plemiennymi i z ultem Lulu. Pewnie większość nie będzie wiedziała, o co chodzi, ale no chodzi o to, że tak jest taka postać, która ma nazwę Zac i ona czym więcej ma życia, zdrowia, tym większa jest, tak? A ulti, czyli super umiejętność postaci, która ma na nazwę Lulu, powiększa po prostu postać, a Baron jest takim stworem, który jest największym potworem w grze. No, taki na pierwszych levelach. No i o to by chodziło. Sprawdzałbym to z fonotycznym bądź z moim bratem. Mój brat na razie się nie chce pojawiać na moich odcinkach. Także jego nie zobaczycie tak szybko. Może go kiedyś namówię, żeby na przykład nagrał coś ze mną. Ale jak gramy w Lola, to on mi mówi, nagraj to, nagraj to. Ale jak jest jego głos, to zostaw to, nie wrzucaj tego. No, bo on się wstydzi, nie wiem, czy się wstydzi, czy co. Ale no tak robi. Chyba nie będę robił drugiej łopaty. Dokopię to łapką. No, spokojnie to dokopię. Tutaj tylko. Co jeszcze powiedzieć? Co jeszcze powiedzieć? Seria z Minecraft. Tak, fonotyczny odzyskał save'a. Będziemy mogli to kontynuować. Tylko że na wersji 1.6.4. Ponieważ na tym komputerze coś się dzieje i nie mogę pobrać wersji 1.7.4 w żadnym launcherze. Gdybyście mogli napisać, czy jak to rozwiązać. Mam po prostu Java Runtime Error, czy coś takiego. I robiłem wszystko, żeby to naprawić. Patrzyłem na YouTube'a, patrzyłem po jakichś forach i w ogóle mi się to nie udawało. Także ja nie wiem. Tutaj jeszcze może to skole, żeby to wyglądało jakoś naturalnie, a nie taka płaska ściana, żeby to ładniej wyglądało. I tutaj będzie nasz dom. Jak chcecie, to podsyłajcie projekty, ale raczej myślę, że zrobię to, co fonotyczny mi wysłał. Że... A, w sumie zobaczycie. Tam będzie chyba wejście. Tu mogę już zaznaczyć w sumie. Tutaj. Tylko nie wiem, czy mi starczy miejsca.
Kurde, nie zaznaczyłem sobie, od której nagrywam. Ale dobra, zetniemy jeszcze 3 drzewa. Może coś powiem. Piszcie w ogóle, jakie macie propozycje do nagrywania, bo Minecraft, nie samym Minecraftem i LoLem się żyje. A też chciałbym, żeby była różnorodność na kanale, a GTA, San Andreas, może Life'a, coś takiego mogłoby być. A to już zależy od was. Suby, mam 4 subskrypcje. Miałem 3, gdy poszłem z YouTube'a i doszła mi jedna po wrzuceniu moim zdaniem najśmieszniejszego momentu z League of Legends, także za to serdecznie dziękuję. Nie sprawdziłem, kto to jest, ale podziękowałbym mu po prostu tak od siebie sam na odcinku z jego niku. Ale zrobię to w następnym po prostu odcinku. Teraz brakło. Teraz po prostu tego nie będę robił, bo nie opyla mi się po prostu robić cięcia i sprawdzać na YouTubie, jak mam i tak mało czasu, także no to idę do tego craftinga i się z wami po prostu pożegnam. Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.